Witam serdecznie Państwa na naszym wyjątkowym wydarzeniu Bydgoszcz Solidarna z Ukrainą. Dziękujemy, że zdecydowaliście się być z nami w tym szczególnym dniu. W obliczu trudnej sytuacji, z jaką zmaga się Ukraina, jednoczymy siły, aby okazać wsparcie i solidarność. Nasz event Bydgoszcz Solidarna z Ukrainą to wyjątkowe wydarzenie, które łączy muzykę, kulturę i wspólną pomoc dla tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Artyści, organizacje charytatywne i widzowie razem stworzą atmosferę pełną nadziei i jedności, a zebrane środki zostaną przeznaczone na pomoc humanitarną dla Ukrainy, przede wszystkim na front Ukrainy, który w tej chwili jest w stanie bardzo krwawej wojny. To nie tylko muzyczne spotkanie, ale przede wszystkim gest wsparcia i znak, że nie jesteśmy obojętni. Dziękujemy, że jesteście z nami i wspólnie możemy zrobić coś pięknego. Życzę Państwu niezapomnianych wrażeń podczas dzisiejszego koncertu. Chcemy też przywitać naszych zacnych gości, jak z Bydgoszczy, tak i z Ukrainy, którzy u nas, nasza władza miasta Bydgoszczy sprzyja, pomaga, żyje sercem z Ukrainą od 3 lat. Jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy w takim mieście jak Bydgoszcz. Jesteśmy słynni na całą Polskę, że w naszym mieście charytatywne organizacje okazują najbardziej siłę i zjednoczenie z Ukrainą. Co tydzień u nas wyjeżdżają nawet w trzecim roku wojny ładunki humanitarne do Ukrainy. Każdy z nas oddaje całe serce i cały wysiłek, żeby wspierać swoją sąsiadę, swoją ziemię ojczystą. Chcemy przede wszystkim przywitać też pana pełnomocnika wojewody kujawsko-pomorskiego do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi Ireneusza Nitkiewicza. Panią Anię Mackiewicz, zastępcę prezydenta miasta Bydgoszczy.
Przyniosłam serdeczne pozdrowienia od prezydenta miasta, pana Rafała Bruskiego.
Dziękuję serdecznie. Panią Elżbietę Rusiewicz, wiceprzewodniczącego Rady Miasta Bydgoszczy. Pana Wojciecha Sarnackiego, wiceprzewodniczącego naszego zjednoczenia wspólnego też dobrze przewodniczącego Wydziału do Spraw Równości i Człowieczeństwa.
<clears throat> Nasz konsul honorowy, pan Krzysztof Sikora, do nas przyjedzie niedługo. Też pełni obowiązki. Wśród nas nie tylko są władze miasta, które jest sercem i mamy szczęście akurat w naszym regionie jest przez 3 lata z Ukrainą. Wśród nas też są liczne charytatywne organizacje, które oddają każdy swój wysiłek dla wspierania naszego kraju. I to znowu są fundacje Chcę Pomagam na czele z Jirkiem Litkiewiczem i Bartkiem Mikolajczakiem. Fundacja Drewa Group, Łukasz Drewa, Stowarzyszenie, czy ktoś jest obecny? Pan Grzegorz Karbowiak z Fundacji Sosna, która przyjmuje uchodźców już od 3 lat. Pan doktor Stefan Pastuszewski ze Świetlicy Ukraińskiej i Towarzystwa Stowarzyszenia Pracy Społecznej, które wspiera nas jako Ukraińców od zawsze. Jak mieszkam od 26 lat w Bydgoszczy, to od zawsze pan Stefan wspiera Ukrainę i Ukraińców. Pani siostra Aleksandra Mikołajczyk z Caritasu, który wspólnie współpracujemy przy wszystkich naszych licznych projektach. Ale są też Uniwersytet Kazimierza Wielkiego, który nas współpracuje z nami przy różnych pomocach humanitarnych i nasz szczytny wolontariusz Michał Musielak. Michał, który przeprowadził niejedną akcję wspierającą Ukrainę. Michał, zapraszam do szeregu zacnych gości. Zapraszam do nas bliżej. Fundacja Polska, Sławek Rybka i Krzysztof Szparkowski. Zawsze dowożą wszystkie wraz z kolegą, który przy Sławku jest, też dojeżdżają na front Ukrainy z naszą pomocą. Adam Jaworski z Fundacji, tak, dzięki Wam, też zapraszamy do przodu do nas. Wśród nas nie ma Antoniny Anisimowej, wolontariusza. Powinna być jeszcze Nadzieja Nadzieżda, też która wspiera. To są nasi wszyscy wolontariusze, ci mali, dlatego że pomoc nie może być małą. Pomoc bywa zawsze duża, znaczna, wielka sercu. Nasi wolontariusze, mamy sporo takich bydgoszczan, i Polaków, i Ukraińców z pochodzenia, którzy każdy swoje wypłaty przynosi nam do naszej siedziby na Jezuicką 5 datki z każdego wynagrodzenia, wspierając Ukrainę. I sercem zawsze są z Ukrainą. W tej chwili też jeszcze Sasza powie dla naszych rodaków z Ukrainy też po ukraińsku.
<laughs>
3 роки незламності Україна продовжує боротьбу. 24 лютого 2022 року стало чорною датою в нашій історії, днем, коли мирне життя мільйонів українців було зруйноване. Того трагічного ранку о 3 годині 40 хвилин Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вони забрали наш спокій і принесли тривоги. За ці 3 роки ми пережили невимовні страждання, але попри все Україна вистояла. Ми показали всьому світу свою незламність, мужність і прагнення до свободи. Наші воїни героїчно захищають кожен клаптик рідної землі. Наші медики рятують життя під обстрілами. Наші волонтери допомагають тим, хто цього потребує. Кожен українець робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Сьогодні ми вшануємо пам'ять загиблих, дякуємо нашим захисникам і захисницям, підтримуємо тих, хто втратив домівки та близьких. Ми продовжимо боротьбу за нашу свободу, за наше майбутнє, за нашу Україну. Ми сильні, ми є одне у одного. Ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! W tej chwili na początku naszego wydarzenia przesłuchamy hymn Ukrainy jako symbol niezłomności i tej wielkiej walki z tym takim agresywnym wrogiem w ciągu 3 lat. Proszę.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
W tej chwili nasza historia naszego kraju, Ukrainy, jest bardzo w trudnej sytuacji i poproszę o wysłuchanie orędzia prezydenta Zełenskiego.
Дуже дякую, шановні учасники нашої зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, народи країн, які підтримали нас в Україні, а отже і своє власне право на незалежність.